Na terenie Leśnej Strażnicy Tradycji i Patriotyzmu imieniem bohaterskich Gochów pod wezwaniem Chrystusa Obrońcy Borowe Młynie przy Jeziorze Gwiazda w 94. rocznicę patriotycznych wystąpień Gochów 16 lutego 1920 roku, znanymi jako Wojna Palikowa, odbyła się kolejna uroczystość wręczenia wyróżnień w postaci bazun oraz pasów imieniem Hieronima Derdowskiego, a także honorowych dyplomów dla osób, które szczególnie przyczyniają się do propagowania historii Kaszub. Przed tą uroczystością nastąpiło symboliczne otwarcie wzniesionej z inicjatywy Fundacji Najgoche przez Nadleśnictwo w Osusznicy kolejnej Leśnej Strażnicy Pamięci poświęconej funkcjonariuszom Straży Granicznej z okresu II Rzeczpospolitej, która została umiejscowiona na parkingu leśnym przy szosie Upiłka-Lipczynek.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie kiedyś w okresie drugiej RP stała strażnica Straży Granicznej placówki Kiełpin-Szosa podlegającej Konarzynom inspektoratowi w Chojnicach. Stał tu duży budynek, mieszkało w nim 5 rodzin strażników. Było tu również miejsce na biuro. W 1939 roku pierwsze jak gdyby strzały padły tutaj na tej granicy. Niedaleko jest miejscowość Lipczynek, Lipczyno, gdzie już był obszar państwa niemieckiego i stamtąd ruszył jeden z ataków na Polskę. Po wojnie ta strażnica uległa dewastacji. W związku z tym, że fundacja prowadzi akcję taką upamiętniania tych zdarzeń, które rozegrały się na Gochach, również poświęcamy swój czas pamięci Straży Granicznej. Z drugiej strony jeszcze było tu tragiczne zdarzenie w 1935 roku. Jeden ze strażników pełniący tu służbę, Franciszek Tokarski, chwycił na kłusowaniu mieszkańców okolicznych wsi. Była ich piątka, doszło do starcia, doszło do tragedii i ci kłusownicy zabili tego nieszczęśnika. Franciszek Tokarski został pochowany w Konarzynach. W tej chwili walczymy o odbudowę tego grobu, bo grób jest piękny, postawiony na koszt państwa, ale niszczeje i ginie pamięć o tym człowieku i w ogóle o Straży Granicznej, czego my nie chcemy, do czego nie chcemy dopuścić.
A zabudowania też były jakieś tutaj?
Czyli to pole tutaj, ten las, który widzimy, prawdopodobnie był polem i był użytkowany przez tych pograniczników.
Ważne, że w miejscu tak daleko oddalonym od cywilizacji, można powiedzieć, kiedyś żyli ludzie i w tej chwili możemy to miejsce w taki skromny sposób, ale jednak uświęcić.
Pokazanie historii w ten sposób ludziom, grzybiarzom, turystom jest chyba najbardziej wartościowe. Nasza tablica niesie ze sobą potężną ilość informacji, troski o przeszłość i również wrażeń. I myślę, że to będzie bardzo dobre miejsce do tego, aby społeczeństwo, które przyjeżdża tu odpoczywać, zobaczyło, że w tych lasach są nie tylko grzyby i wytchnienie, ale również działa się historia.
Z opowiadań mojej mamy i wujka i cioci dużo pamiętam właśnie, że tutaj pracował i jaka jego historia w ogóle była. Zresztą tu urodził się również, no tak jak tam jest napisane, syn państw, cioci i wujka. No na nieszczęście we wrześniu zmarł, bo tak chciał chętnie uczestniczyć, bo wspominałam jemu, że takie coś tutaj powstanie, że taka tablica będzie ku pamięci. No żałował bardzo. Dziękuję serdecznie panu Taleskiemu, panu nadleśniczemu, że takie coś powstało. Cieszymy się bardzo jako rodzina, że jest jakaś pamiątka tutaj po działaniu również naszych krewnych i innych. No wiele również słyszałam na temat nieszczęśliwie zamordowanego, bo ojciec tu pochodził właśnie z Kiełpina i też opowiadał nam. Także ta historia była bardzo żywa w naszej rodzinie i jest do tej pory. Dziękuję bardzo.
Wojna palikowa to niepodległościowy zryw mieszkańców Borowego Młyna i okolic, dzięki któremu ustalono korzystniejszą dla Polski granicę z Niemcami. Na okolicznościowym zgromadzeniu patriotycznym, podczas którego nastąpiło nadanie wyróżnień przez Fundację Nasze Gochy, statuetek Bazun, które otrzymali ksiądz Franciszek Pudleski z Tuchomia, ksiądz Jan Flisikowski z Wiela, Jerzy Hinc z Warszawy, Stanisław Janke z Wejherowa, Tomasz Rębalski z Gdyni, Jarosław Czarnecki z Osusznicy, Wiktor Zybajło z Człuchowa, Klemens Lemel z Piaszna, Lidia Żmuda-Trzebiatowska z Starego Mostu, Danuta Depka Prądzyńska-Lewandowska z Lipnicy, Wojciech Megier z Sątoczna, Jacek Żmuda-Trzebiatowski z Ciemna, Benedykt Lipski z Czarnego.
Wielkie wyróżnienie dla mnie. No.
Ryngrafy Pasy Jedności otrzymali senator Jan Wyrowiński z Torunia, Bolesław Prądzyński, właściciel firmy Expro z Wałdowa.
Pas jednocę, nie ma Kaszub bez Polski, a Polski bez Kaszub.
Pan Bolesław, proszę.
Z całą przyjemnością wręczamy to panu, panie marszałku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Oklaski.
Dziękuję bardzo.
Bolek Prądzyński, dobrodziej naszej fundacji Dobry Duch Gochów. Dziękujemy Ci, Bolku, za to, co zrobiłeś i nie ukrywam, że liczymy na jeszcze.
Dziękuję.
Sposobnej.
Ja mu dostarczę.
Tak, pan marszałek to zrobi.
Nigdë do zgùbë nie przińdą Kaszëbë, marsz, marsz, marsz za wrogim, më trzimómë z Bògiem.
Po hymnie. Poczty sztandarowe wyprowadzić.
Kaszëbë są piãkné i dlô mie nôsłodszi, tu je mie nôlepi òd latków nômłodszi. Tu fejn je przeżëwac, sã dobrze dërch miewac i piesni kaszëbsczé lubòtno spiewac. Bò më Kaszëbi jesmë jedno, chcemë tak, żebë bëło wiedno i nick ju tegò tu nie zmieni na ti kaszëbsczi piãkny zemi. Bò më Kaszëbi jesmë jedno, chcemë tak, żebë bëło wiedno i nick ju tegò tu nie zmieni na ti kaszëbsczi piãkny zemi.